Hej, witajcie! Zapraszam Was dzisiaj na to Bardzo dużo osób czekało na tą grę, wiem. Nie było jej już jakiś czas na moim kanale. Oczywiście ta seria będzie kontynuowana, ale... co Wam mogę powiedzieć na moje wytłumaczenie? Naprawdę się tego boję. Także... docencie moje poświęcenie! Zaczynamy grę! Okej, okay, więc w poprzednim odcinku gonił nas e, pan Grubas i... wychodzimy teraz na dół, bo tam mieliśmy... słuchajcie, zejść na dół do piwnicy. Jako co wiem, to piwnica właśnie w tamtym kierunku była. Ok, słyszę jakąś wodę. To będzie tu. Mm -hmm. Zaczyna się już muzyka. Szczerze wam powiem, że właśnie muzyka w tej grze gra bardzo dużo, bo no niestety tak to bywa, że muzyka strasznie potrafi nastroić <grym> pewne momenty. Okej, okay, idziemy tu. Tu się nigdzie nie da wyjść. Lecimy dalej. Mm -hmm. Muza moja ukochana. Szukamy baterii jeszcze, żeby jak coś mogą się przydać. Aha, okej, okay, mamy tu przeskoczyć. Skaku, ziomej, błagam cię. Okej. Okay. Aha, ktoś coś tu gada? Kto tam jest? Dobra, idziemy. O ja. Okej, okay, mamy tutaj ten generator cały, który mieliśmy chyba odpalić. Tak mi się wydaje. Ta, on się świeci nawet, to sobie to pójdźmy. No to proszę bardzo. Uruchom dwie pompy ciepła i główny bezpiecznik, aby zreset, zrestartować. Zrestartować ten generator. okej, okay. Nagrajmy tu go. No to szukamy jakiegoś pomieszczenia tu. Tu są jakieś drzwi. O, tu coś jest dobre. Wchodzimy tutaj. Zamknięte. O tu jest jeszcze jedna. Okej, okay, tam było te drugie. Czemu taka muzyka tu jest? Uu, coś zaczęło działać. O nie! Ktoś tam idzie. Telefon mi tu dzwoni. Czekajcie, czekajcie. Bo mi tu dzwoni telefon. Ja pierdzielę. On tu przylas. A się ja nagrywam. No, a ty nie masz. Tak, bo nagrywam i się pytam, kiedy okay. ty będziesz. Ja mam tam Dobra, ale czy będziesz teraz w przeciągu do domu, czy nie? Nie, Dobra, nie bierzesz, dobra. To jak będziesz przychodzić, to dzwoń zanim otworzysz drzwi, dobra? Zadzwonić do mnie, zanim otworzysz drzwi. Aha, dobra. dobra, bo ja nagrywam teraz, okej, okay, na razie, cześć. Dobra, nie zasrałam się tak bardzo, bo tu Asia do mnie dzwoniła, może to jest jakiś yy, na odcinek pomysł, żeby ktoś przy mnie siedział, więc tamten typ Polas. Yy, bateria się rozładowała. Którym się to wymieniało? R? Okej. Okay. Tu nie ma żadnej baterii. Gdzie on jest? Tutaj może. On jest tam? Nie ma tego typa. Dobra, lecim dalej. Czekajcie, bo ja miałam jakieś inne drzwi, to jeszcze otworzyć, tak? O, te tutaj. Jest! Pompa! Ej, już jestem zesrana, bez kitu. On gdzieś tu jest. Idzie! Idzie, idzie, idzie! Szybko otwieraj! Dobra. Poczekajmy tu, poczekajmy. O dobra przylas, nie otworzy tego. Oni zagłupi na bank. Kolejny duch. Zawaliście. Poczekajmy aż on odejdzie. A i mi bije te, te, serce tak jak tamtemu temu typowi bez kitu tak się boję. Poszedł chyba. Kurde, on tam łazi.

Cało zawalił mnie ten gnój. Ja pierdzielę. Jeszcze raz mam zaczynać tą grę, dobra. Trudno. Już wiem, gdzie co jest przynajmniej. Co za gamoń. Walony, ja nie wiem. Wkurzam się. Kurzam się, powiem wam. Jak nie umiem gry przejść, aż mi się nie chce w to grać, ale dobra, dam radę. Trzymajcie kciuki za mnie. Bo ja tego kolesia ogonić, ogonić, nie mogę go odgonić, tu kto idzie gadał, tu przypał, musimy to szybko załatwić, już wiemy co mamy tu robić, tak? Ja podziwiam ludzi, którzy potrafią to za jednym razem grać, bo ja tego niestety nie umiem. Dobra, wypierdzielać mi. Tu stąd przyszliśmy. Później mam się schować do szafy, to jest wiadome. To już to przytnę no, od razu, bo się nie boję, że ten kolo to przyjdzie, tak? Tak pewnie będzie, no, znając życie. Gamonia jednego. No dobra, no klikaj na to. Okej. Okay. Ten już się dobija pewnie. No a jak? Patrzcie, no widać, że idzie jakiś gruby. Tutaj się po prostu trzęsie cała Ziemia przez niego. No. Proste. Nie boję się. Po prostu ja naj najlepiej strach zabijam śmiechem, więc muszę się śmiać. Idzie gamoń. Popatrzmy na jego mordę, ale nie, bo szkoda baterii. Idzie. Patrzcie. Spałą. Jesteś za głupi, żeby tu spojrzeć pod o, pod okno, pod te, pod łóżko. Oj, oj, gdzie on jest? Dobrze. Dobra, nie widzisz nas, gnomie? No nie! Znowu! Jakie ty! Gdzie ja mam iść? Gdzie ja mam iść? No ja nie wygram tej gry, mam ja to zagra! Ta pierdziele, No, wkurzam się. Co za mnie ty jedne. Wkurzają mnie. Ja muszę dłużej poczekać tam, tak? Dobra. Powiedzcie mi, że to się nazywa do trzech razy sztuka. Schowajmy się teraz w inne miejscu. Ciekawe, co będzie. Dobra, schowajmy się tutaj. Będzie śmiesznie. Zobaczymy. Teraz już po prostu śmieję się z tej gry, bez kitu, bo, bo i nie umiem przejść. Nie ma tu koteczka. Polaz dalej, idziemy. Odpalmy szybko ten generator. Tutaj się schowajmy. Jest! na niego, on tu przyleci na bank, na bank. Amoniu, gdzie jesteś? To co, mogę wychodzić? Do trzech razy sztuka, słuchajcie, jest bateria. Jest tu. Schowajmy się z powrotem, tutaj. No nie, e, nie zdążyłam przejść. Ja pierdolę, uciekaj ty shiftem, szybko biegniesz. No nie! Jak mam to przejść? Ja! Który ty już raz próbuję? Drugi czy trzeci? Mordę strzelił, szlak jasny trafi, krew nagły zaleje. Kurza mać, jak ja zaraz tutaj zgłupieję od tej gry, no. Bez kipu, wkurzam się strasznie tę tą grę. Jak mam to przejść? ja to otworzę, teraz kliknę to jeszcze i się tutaj schowam, z tu. Schowam się, za dwa razy zrobiłam. Nie spieprz tego ty tylko teraz glam Glampaula. Nie spieprz tego. A, tu gdzieś jakaś bateria była, zapomniałam. Dobra, mam ją. Dobra, nie ma tutaj tego kamiona. Idziesz! Ale zawaliście. Znalazłam tu jakieś przejście. Bierz tę baterię. Do szafy chowaj się. Szybko. Ktoś tu przyszedł? przylasz tu, Gamon. Nie otwieraj tych drzwi. Proszę ciebie. Jest, jest tu. Jesteś za głupi, żeby otworzyć tę szafę. Materia. Okej, okay, drzwi. Yeah, ach Rozejrzyjmy się tutaj, zanim naciśniemy, bo on będzie tutaj nas szukał. A, jakieś szafy czy tutaj są? Dobra, jest szafa. Ciskamy pompę. Czy idzie tutaj nasz gamoń? Czy idziesz tutaj, mucho jedna. Coś kapie, ale tutaj jesteśmy w piwnicy w sumie, więc tu się coś wylało. Przylas. Jest. Nie znać mnie, nie znać mnie, eee. E, e. Otworzył jedną szafę obok. Jest, jest, jest. Nie znalazł mnie. Głupi śmieć. Uhuhu. Otwieramy? Czy za szybko? Ja tam słyszę, on tam stoi. Dobra, challenge. Ja się chowam tutaj. Najbliżej tu się po prostu będę chować. Okej. Okay. Oj, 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 oj. Chowaj się. On chyba nas zobaczy. Tak. A nie będzie tu zaglądał. Nie zaglądasz tutaj. Jestem zdziwiona, że mi się udaje aż tak grać to dobrze, nawet jak na razie. O nie, idzie znowu! No nie, już mi się tyle udało przejść. eee, e, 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 nie znajdź. I nachyla się pusz. Idź, na raffrayerze skręcił w prawo, zawaliście, więc możemy skręcać ten. te skakać nie wiem to wszystko przez to jest Ziomek. A i nie zobaczyłam, co ja mam tam zrobić. Dobra, ludzie, już wiem, co mam robić. Przecież mam wrócić do tego pomieszczenia ochrony i te drzwi odblokować, no! Zakie zakiesam rękawy, tak. Dobra, skup się, Glam Paula, i dajesz. Przecież ja już tu byłam. Na górę ty lecisz. Gdzie ty się wracasz, ziomy? Bateria. Zawaliście. Jezus, za oknem mi tu dromordy jeszcze. Najgorzej. No co ja mam zrobić? Jak to się wychodziło? Nas nie dogoniat, nas nie dogoniat, nie dogoniat, nas. To była taka dziura w ścianie, którą przyszłam. Ja się nie nadaję na takie gry. Bez tu jest mi smutno, w luj. Na co nie zdejcie sprawy, jak że nie umiem w to zagrać. A tu jest! Aha! Dobra. Wszystko jasne, słuchajcie. Zapisywanie gry. Okej, okay, to ja zaraz będę kończyć, tylko jak dotrzemy do tego pomieszczenia ochrony i tyle, bo już tu za dużo się nam... Za dużo nagadałam się w tej grze, naprawdę, bez kitu. Już tyle ja mam materiału nagranego, że... Wyłączam sobie nawet stoper. Chciałabym się dowiedzieć, nawet ile to jest. A, wyłączyłam go. Pozdro. Pozdro, Rozczęs. Jestem roztrzęsiona, ale o, dobra. Wiem, że jak już przeszłam piwnicę, to dam radę dalej. No i co mam zrobić? Hasło wpisać. No i zakliczka mnie, co? On mnie tu strzelił. Panie, wybacz, mój synu. Nie chciałem ci tego robić. Ale jednak nie możesz sądzić. Jeszcze nie teraz. Jest wiele lepszych rzeczy, rzeczy, które jeszcze musisz doświadczyć. Amen. Czy ty widzisz? Ja już słyszałam nasz władca, Lord Voldemort. przeczytałem. A, to tak. Prawda niewierny? Dobra, idź. Zobaczmy, co on dalej mi zrobi. Słuchajcie, ziółka na uspokojenie dla Glampauli po tym odcinku muszą być, bo... Tragedia. Nie przetrwam dalej. Dzięki za oglądanie. Widzimy się już w następnym odcineczku. Pa, pa, pa! Napiszcie, czy chcecie więcej. Napiszcie mi koniecznie. Kciuki w górę na odwagę dla Glam Pauli. Koniecznie, koniecznie, koniecznie!